Cześć, witam na kolejnej wyprawie. Dzisiaj będę próbował łowić klenie. Nie wiem, co z tego wyjdzie, bo ostatnio byłem nad jedną rzeką kleniową. No i niestety była porażka, ale to może porażka była bardziej z tego względu, że po prostu było od zarąbania kajakarzy. Ci kajakarze akurat jeszcze rozumiem, nie mam nic przeciwko temu, że ktoś sobie pływa kajakiem, tak? Ale jeśli ktoś, nie wiem, płynie na kajaku jeszcze tak i na kajaku ma głośnik z muzyką rozwaloną, płynąc w lesie, trochę dla mnie to jest, nie wiem, jakieś chore coś, takie zachowanie. Nic na to nie poradzimy. Trochę pływałem już w tym roku za okoniami, za szczupakami. Owszem, były ryby, ale nie było tego jakoś dużo, żeby jakiś materiał z tego robić. Także znowu klenie. No już klenie, powiem wam, widać przy powierzchni. Co prawda kabanów tu nie widać, ale małych ryb jest sporo. Ale większe takie tam, myślę, że takie ryby około 40 gdzieś widziałem też tutaj już. Na początek może powiem parę słów na temat sprzętu, jaki używam do takiego łowienia kleni właśnie teraz na przełomie maja i czerwca. Sprzęt nie różni się od tego, jaki używałem do tej pory. W tym roku jest to kijek Flash Dragon 2,75 4,18 długości. Można powiedzieć, że wróciłem do korzeni, ponieważ kiedyś wcześniej, gdy zaczynałem łowić klenie, łowiłem takim właśnie zestawem kijem o ciężarze wrzutowym do 18 gram. No i teraz wróciłem do tego z powrotem. Owszem, będę używał te poprzednie te swoje kije flesze, które mam do 8 i do 12 gram, ale to będę używał przy takim łowieniu, jeśli będę starał się łowić zarówno okonie, jak i klenie, tak? A tutaj na przykład na tej rzece teraz chodzę tylko za kleniami, ewentualnie jakiś się boleń trafi, ale my to są przyłowy takie, także taki sprzęt mi wystarcza. Kołowrotek Ryobi Zauber, tysiączek. Co prawda mógł być 2000, z tego względu, że nieraz po prostu trzeba szybciej trochę gdzieś skręcić tą linkę, tak, no i by się przydała może większa szpula do tego, ale ten tysiączek też z powodzeniem takiej rzece jak tutaj mi wystarcza, także spokojnie daje radę.
Plecionka, jakiej używam, Dragon Invisible. Już mnie wiele osób pytało, jakiej plecionki używam. 008, taka plecioneczka. Łowię ją latem przy kleniach z powierzchni i teraz przy takim łowieniu właśnie trochę naprzemiennym, tak. Przynęty, jakich teraz używam, są to głównie woblery, tylko woblery. Łowię woblerami tymi, którymi łowiłem dotychczas też, w marcu, w kwietniu, czy też na początku maja. I te woblery to nie są woblery jakieś typowo smużaki, to są woblery, które pracują normalnie pod wodą, tak? Ale przy takim łowieniu jak ja łowię, gdzie staram się też często łowić z powierzchni, teraz właśnie o tej porze roku jest takie fajne łowienie, bo się łowi zarówno z powierzchni, jak i normalnie głębiej pod wodą, także no i tymi woblerami właśnie jak łowię, takimi, nieraz wszystko zależy od miejsca, tak? Też nieraz są takie miejsca, że no widać, że będzie pasowało bardziej tym rybom ten wobler głębiej chodzący, tak? Znaczy głębiej, no nie, może nie chodzi o to, że nurkujący głęboko, tylko że po prostu, żeby chodził w toni gdzieś, tak? Ten wobler. A są też miejsca takie, że często podchodzimy do miejscówki i już przy takiej czystej wodzie teraz te ryby potrafią gdzieś normalnie już albo widać, jak się kręcą gdzieś tam, albo gdy na przykład rzucimy woblera, często jest tak, że kleń podpływa do niego i od razu potrafi zbierać. Ale kurde! Spadły od razu. Ale maleństwo znowu. Nieraz znowu jest tak, że przy tych kleniach jest tak, że rzucimy woblera, a ja łowię na przykład woblerami takimi, znaczy smużakami powiedzmy, tak? To nie są, mówię, smużaki typowo, bo ja nie łowię w ten sposób, że jak niektórzy łowią, że łowią woblera smużąc tak, żeby on po prostu smużył. Akurat mi się to niespecjalnie nie sprawdza. Owszem, łowię jakieś tam ryby, ale to nie są ryby takie jakichś większych rozmiarów, tak? Generalnie w sumie, o ile dobrze pamiętam, złowiłem na takiego typowo smużącego woblera, złowiłem jedną rybę, około 50 cm, plus minus 50 cm, a pozostałe ryby to jakieś były nieduże. Większość dużych kleni właśnie, które łowię z powierzchni, to łowię w ten sposób, że łowię na spławianego woblera. Tego ja łowię woblerami tymi, którymi normalnie łowię też w toni. Nie muszę nosić, owszem, mam tam jakieś nieraz smużaki się znajdą, ale łowię też takimi woblerami właśnie, że go spławiam i ryby nieraz potrafią od razu zbierać z powierzchni, ale też potrafią na przykład, wiadomo, oglądają tego woblera, oglądają i po jakimś czasie go potrafi zebrać. Siedzi. Ale fajnie woblera z powierzchni zebrał. Widziałem go. O, dobra ryba będzie. Dobra ryba jest.
Nie taki, nie wiadomo jaki, ale fajnie zebrał z powierzchni wobka. Dobra. Ty gagatku, no jaki? Taki klenik, zobaczcie sobie. Ale poszedł. No fajnie. No mówiłem, że woda jest obiecująca, że coś powinno pyknąć. Siedzi. Ale fajne branie znowu. Ale znowu mała ryba, no. Natomiast są też takie miejsca, gdzie tych ryb na przykład na powierzchni nie widać, nie zbierają z powierzchni i wtedy właśnie tym samym woblerem, którym na przykład łowię z powierzchni, potrafię też sobie łowić normalnie w toni. Siedzi. Co to jest? Kleń będzie. Kleń będzie, dobry kleń.
O, co to jest? Co to za ryba? Co to jest za ryba? Zaczep las. Ale ładny kleń. Taki piękny kleń. Wraca sobie do wody. No. No sobie. No i właśnie o tej porze roku, właśnie przełom, mówię, maja, kwietnia, maja, czerwca, pardon. To jest właśnie taka pora, że właśnie fajnie się już łowi, bo się łowi zarówno klenie z powierzchni, jak i w toni. Także zachęcam do takiego łowienia teraz. Naprawdę można się fajnie pobawić. Trafiają się różne ryby, tak? Oj, coś się spławiło. Trafiają się różne ryby. Można złowić klenia, jazia, bolenia, okonia, szczupaka. Na szczęście szczupaków jest mało. Znaczy też się trafiają, ale na szczęście nie ich na tyle, bo gdybym, wiadomo, było tych szczupaków dużo, no trochę tak szkoda, bo no często jest tak, że łowiąc bez żadnego przyponu, tak, no by się ryby kolczykowało. I nie wiadomo potem coś, co by się z nimi stało, czy by zginęły, czy przeżyły. Ale przy takim właśnie łowieniu teraz no nie zakładam przyponu żadnego. O ile wczesną wiosną jeszcze nieraz myślałem, nieraz tam potrafiłem też łowić z takim, ale to łowiłem wszystko w toni, tak? A teraz przy takim łowieniu takim mieszanym, powierzchniowo-toniowym, no to trochę ten nawet cienki przyponik nie bardzo będzie jakoś tak pasował do takiego łowienia i tym kleniom naprawdę takim zbierającym z powierzchni może to trochę już przeszkadzać. O ile sama plecionka wydaje mi się, że nie przeszkadza im, o tyle jeszcze właśnie z jakimś drutem cienkim nawet, tak, to już trochę może im tam przeszkadzać. Także zapraszam do takiego łowienia, spróbowania sobie takiego łowienia. To naprawdę fajne łowienie. O tej porze roku ciepło, ptaszki śpiewają, jak słychać. Także jak widać, sprawdziło się to, co mówiłem. Nieraz potrafią ryby zbierać od razu, nieraz potrafią właśnie na takiego woblera spławionego, że musimy wypatrywać tą rybę. Nieraz łowimy w toni, a ten kleń wziął tak, jak Wam mówiłem właśnie. Widzieliście, wpadł wobler do wody, od razu go zebrał, ale właśnie do tej miejscówki podchodziłem, od razu wiedziałem, że to mówię, tu pachnie grubą rybą. Jak widzicie, są zwałki.
Tu jest pod tą moją stroną wypłycenie, tu taka lekka rynienka też się robi. No i tam jest znowu nurt, także no bankowo tam musiały być duże ryby. To jest, mówię, były pewne jako banku, także klenik 53 cm. Jeszcze pokażemy rybcie. O, taka ryba. Wraca do wody. Super.